Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie dwa polskie blisterki z kolekcji Panini Road to FIFA World Cup Russia dwa tysiące osiemnaście. W środku mamy pięć saszetek i jedną kartę limitowaną. Sprawdzimy sobie, kto nam wpadnie i miejmy nadzieję, że będą to różne narodowości. Alexis Sanchez, czyli Chile. A po drugiej stronie mamy kogo? Wesley Sneijder, Holandia, czyli Chile kontra Holandia. Taki pojedynek dzisiaj będziemy rozgrywać. Saszetki możemy złączyć. Fajnie by było, jakby wpadła rarka. I pierwsza saszetka. Mamy keyplayera Ramseya z Walii, a z bazówek Meksyk, Belgia, Turcja, Rumunia i Walia. Evra, ekspert z Francji. I mamy Chile, Gonzalo Jara, prowadzenie dla Alexisa Sancheza. Węgry, Anglia, Polska, Robert Lewandowski i Turcja. Tutaj kartą specjalną jest Chris Wood z Nowej Zelandii, fans favorite. Dalej bazówki Hiszpania, Kolumbia, Turcja, Rosja i Polska. No i popatrzcie, jest we własnej osobie Alexis Sanchez, Game Changer, czyli dwa zero. A z bazówek mamy Finlandię, Chorwację, Norwegię, Hiszpanię i Portugalię. Sześć saszetek, czyli jeszcze jedna i jesteśmy w połowie. I tutaj wpada Granit Xhaka, key player Szwajcaria, a z kart bazowych Kolumbia, Meksyk, Norwegia, Szwecja i Rumunia. Czyli do przerwy Chile prowadzi z Holandią dwa zero. I mamy key playera Verrattiego z Włoch, Szwecja na bazówce, Meksyk, Argentyna, Portugalia i Walia.
Mamy kolejnego eksperta i tym razem powtórka, bo ponownie wpada Evra z bazówek Australia, Argentyna, Belgia, Norwegia i Szwecja. Rui Patricio, fans favorite Portugalia, z, baz z bazówek Brazylia, Niemcy, Włochy, Włochy i Norwegia. Zostały dwie saszetki. No i jak na razie nie wpadła ani jedna karta z Holandii. Mamy bazówkę z Anglii. Chile, Eugenio Mena, czyli trzy zero. Do tego Turcja, Rumunia, z Brazylii Paulinho Key Player i bazówka Australii. Ostatnia saszetka, moi drodzy. Jest tutaj Morata Goal Machine z Hiszpanii. Bazówki Szwajcaria, Hiszpania, Kolumbia, Polska i Szwecja. Czyli takie małe zaskoczenie jak dla mnie, że ani jedna karta dla Holandii nie wpadła. No i wynik to trzy zero dla Chile. Jeżeli chodzi o najlepsze karty z dzisiejszego odcinka, no to na pewno dwa razy ekspert Evra, bo jeżeli chodzi o tą kolekcję, to moi kochani, tak to wyglądało z trafialnością, czyli eksperty to były drugie najrzadsze karty, które w tej kolekcji można było trafić co czternaście paczuszek taka, więc dwie sztuki na dziesięć to naprawdę dobry wynik, bo rzadsze były tylko top playery co pięćdziesiąt paczek jedna. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!